Misjonarz wyjeżdżający nie tylko niesie Ewangelię Jezusa, musi być tym, który potrafi od innych przyjmować wartości, szczególnie kulturowe, religijne i te, które posiadają ludzie, do których on wyjeżdża.
Już za 2 tygodnie święta wielkanocne. Powoli zbliża się do końca czas Wielkiego Postu. Warto ten czas dobrze wykorzystać. Dziś w Minął Tydzień w Salve TV podsuniemy kilka propozycji. Michał Koźlik, witajcie i zobaczcie, co dziś w programie. Wielkopostne spotkanie. Relikwie Wielkiej Świętej. Triduum Młodych. Modlitwa po męsku. I złotówkowy rekord Guinnessa. Przed wielkim wydarzeniem trzeba wielkich przygotowań i to nie tylko logistycznych. Wolontariusze Światowych Dni Młodzieży spotkali się na Wielkopostnym Dniu Skupienia. Mieli okazję, by wyjść na chwilę z tego organizacyjnego wiru przygotowań, zatrzymać się i zapytać, po co ja tak naprawdę to robię. Dzień Skupienia poprowadził misjonarz miłosierdzia ks. Robert Wielądek.
Dzisiaj mamy miejsce adwentowy Dzień Skupienia dla wolontariuszy i koordynatorów Światowych Dni Młodzieży, który miał niejako nam przypomnieć główny cel, jakim są Światowe Dni Młodzieży, o przekazaniu wiary Boga w Kościele na całym świecie, w osobach, które będą nas odwiedzać.
Podczas dzisiejszego dnia mieliśmy możliwość zatrzymać się przy miłosierdziu Bożym, by próbować dotknąć i przyjąć to miłosierdzie Boże. Także jest to dar, który przyjmujemy po to, by tym darem także dzielić się z innymi ludźmi, którzy do nas przyjadą na Światowe Dni Młodzieży.
Zobaczcie, może nie jeden z Was się zastanawiał, jak to jest, że wyspowiadałem się, a dalej mnie ciągnie grzech, dalej mnie pociąga. Jeśli na przykład ktoś jest w nałogu, doświadczy przebaczenia Pana Boga, a dalej dosyć łatwo przychodzi mu wybierać grzech. Dlaczego? Dlatego, że w nas pozostaje to, co ten grzech tworzy. Pewne przyzwyczajenia do grzechu. I chcę Wam w roku miłosierdzia powiedzieć, że Kościół daje nam skuteczne narzędzia do tego, żeby także dotknąć w nas tego, co grzech w nas stworzył. I Kościół nam mówi, jest rzeczywistość odpustów. I teraz, jeżeli grzech jest brakiem miłości, czyli we mnie są takie doły i braki, to poprzez odpust Pan Bóg właśnie te braki wypełnia swoją miłością.
Dlatego chcę Was prosić w tym roku miłosierdzia, skorzystajcie z tej łaski jak najczęściej. Chcę Wam powiedzieć, że w Polsce, sprawdziłem to, nasza diecezja jest absolutnym liderem w ilości bram miłosierdzia. U nas jest około 40, a dwa takie miejsca szczególne, czyli katedra i konkatedra codziennie. Codziennie można uzyskać odpust zupełny. Codziennie można wejść w przestrzeń miłosierdzia Pana Boga.
Nie możemy polegać tylko i wyłącznie na naszych siłach, ale musimy wszystko oddać Bogu, bo bez Niego to wszystko się posypie i nic z tego nie będzie. Tak naprawdę tylko przekażemy swoje doświadczenie i nic więcej.
Dzięki właśnie tej konferencji jakby poznałem w pewnym sensie to, że nie tyle powinienem polegać na samym sobie, co większą ufność pokładać w Bogu. I na koniec chcielibyśmy Wam przekazać, że nie martwcie się, bo moc w słabości się doskonali, a miarą miłości jest miłość bez miary.
Słabości się doskonali.
Zostajemy przy młodzieżowych tematach. Czas szybko płynie, za tydzień Niedziela Palmowa, więc młodzi nie tracą czasu i już szykują się do tegorocznego diecezjalnego Triduum Młodych. Spotkania w różnych miejscach stolicy organizuje Centrum Światowych Dni Młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej. Początek w najbliższy piątek, 18 marca w katedrze świętego Michała Archanioła i świętego Floriana. Dzień później spotkania młodych w rejonach, a w niedzielę znów w katedrze msza święta w intencji młodzieży naszej diecezji, sprawowana przez arcybiskupa Henryka Hosera. Wracamy teraz do wydarzeń minionego tygodnia. W parafii świętego Wawrzyńca w Gliniance wielka radość. Parafianie powitali relikwie świętej siostry Faustyny, które od tej pory będą już tam na stałe. Uroczystej mszy świętej z tej okazji przewodniczył arcybiskup Henryk Hoser. W homilii mówił m.in. o tym, że każdy z nas ma być wzorem świętej Faustyny, człowiekiem pojednania i misjonarzem miłosierdzia.
Raduj się, Jerozolimo, cieszcie się wy, którzy byliście smutni, weselcie się i nasycajcie u źródła waszej pociechy. Tak brzmi, bracia i siostry, antyfona dzisiejszej mszy świętej. Dlaczego mamy się radować w czwartą niedzielę Wielkiego Postu? Dlatego, że jesteśmy coraz bardziej pewni Bożego przebaczenia, naszej wewnętrznej transformacji po upływie 3 tygodni Wielkiego Postu i jesteśmy coraz bliżej wielkiej radości zmartwychwstania. Wiemy, dokąd ten Wielki Post nas prowadzi, że to jest pielgrzymka duchowa, która skończy się zmartwychwstaniem. Z tego się cieszymy, a nasza parafia cieszy się dodatkowo z faktem niewątpliwie historycznym przyniesienia, wniesienia i instalacji relikwii świętej Faustyny.
Dla naszej parafii jej tutaj obecność jest nie tylko wielkim darem jej charyzmatu. Możemy z jej dzienniczka czerpać konkretne, konkretne wskazania w naszych codziennych problemach, które mamy. Dla każdego tam jest jakaś rada, iskra miłosierdzia, błysk światła, z którego możemy korzystać, ale jednocześnie ta obecność jej wśród nas jest dla nas wszystkich zadaniem, jest zobowiązaniem, byśmy byli również misjonarzami miłosierdzia Bożego. Niedziela czwarta Wielkiego Postu. Radujcie się. Dlaczego? Bo zmartwychwstanie Pana jest blisko. Niech ten kolor różowy nam się kojarzy zawsze z radością i przypomina nam, że my nie jesteśmy powołani przez Boga do smutku i do cierpienia, ale jesteśmy powołani do radości. Radość jest naszym przeznaczeniem. Jezus mówił, żeby radość Jego w nas była pełna. A więc dojdźmy do tej radości, wiedząc, że czasami trzeba przejść przez cierpienie, żeby do radości dotrzeć.
Wyobrażacie sobie iść 40 kilometrów pieszo, nocą i w dodatku bez przerwy się modlić? Oni sobie wyobrażają. Jeśli już jesteśmy przy zapowiedziach wartościowych wydarzeń, nie można nie wspomnieć o ekstremalnej Drodze Krzyżowej, która w naszej diecezji już dzisiejszej nocy, z piątku na sobotę. To inicjatywa stworzona z myślą o mężczyznach, ale biorą w niej udział również nierzadko także odważne panie. Droga Krzyżowa ruszy wieczorem sprzed domu świętej siostry Faustyny w Ostrówku, a nad ranem dotrze do sanktuarium Matki Bożej w Loretto. Uczestnicy przemaszerują przez blisko 20 miejscowości. Jest moc. Wielka kasa, szybka jazda i ogromne emocje, a wszystko po to, by pomagać potrzebującym. Teraz w Salve TV o akcji Kilometry Caritas. Już 29 maja w kilkunastu miejscach w Polsce bity będzie rekord Guinnessa w układaniu najdłuższego ciągu jednozłotówek, a już jutro w Warszawie inauguracja przygotowań do tego wydarzenia. W studiu Salve TV dziś pani Barbara Walecka z Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Skąd pomysł na taką akcję i jak to się stało, że nasza diecezja się w nią włącza?
To jest świetny pomysł na to, żeby móc komuś pomagać. Pomagamy stale. Natomiast potrzebujemy też takiego celu, takiej motywacji i myślę, że bicie rekordu to jest świetny pomysł na to, żeby zebrane przy okazji pieniądze mogły przysłużyć się potrzebującym.
Na czym ta akcja będzie polegać? Jak to będzie wyglądało?
Kilkanaście w tym roku, kilkanaście diecezji Caritas diecezjalnych przystąpiło do tej akcji.
Inauguracja jest tego samego dnia, czyli wszystko 12 marca w sobotę. Każdy w swoich warunkach. Każda z diecezji ma swój cel, na który zbiera pieniądze. Dla nas to będzie kampania polegająca na takim funduszu Caritas Dzieciom, pomocy dzieciom i przeznaczone środki będą na leczenie dzieci, które potrzebują jakichś nietypowych, tak, nietypowych leków, operacji, tak, które nie są na przykład w ramach funduszu refundowane NFZ-u, na rehabilitację tych dzieci, na to byśmy mogli dopłacić do kolonii, bo brakuje nam zwykle, tak, do zamknięcia budżetu, oraz na to, żeby przeznaczyć część pieniędzy na dofinansowanie świetlic, które prowadzimy w ramach naszej działalności Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej.
Czyli szczyt jak najbardziej, cel jak najbardziej szczytny. 29 maja, można powiedzieć, kulminacja, czyli faktyczne bicie rekordu, ale już jutro w sobotę inauguracja.
Tak.
Co będzie się działo jutro w Warszawie?
Na torze kartingowym F1 na ulicy Jagiellońskiej 82 i zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Będą dwaj znani rajdowcy. Będzie pan Marek Dąbrowski, który jeździ motocyklem, bierze udział w rajdach Dakar, i pan Rafał Marton, który jest pilotem pana Małysza, pana Adama Małysza. Więc takie postaci bardzo no, prestiżowe, które mogą zainteresować, będą sami kleić złotówki, bo
No właśnie, ma Pani tutaj kilka takich złotówek w studiu.
układanie rekordu, tak, przyniosłam na wzór.
One są w specjalnej folii. Tak będzie to wyglądało?
To jest taśma klejąca, musi z dwóch stron przylegać do złotówki, dlatego że takie metrowe odcinki łatwiej układać, a nie jesteśmy w stanie w ostatni dzień, jak zbierzemy, mamy nadzieję, sporą kwotę, ułożyć tego przy widzach, przy osobach, które nas odwiedzą na stoiskach.
Mhm. Jaka musi być zebrana ilość tych złotówek, żeby rekord został pobity?
Pobijamy Austriaków. Austriacy ułożyli w 2011 roku 75 km, 240 metrów. Chcemy pobić tę wartość. O każdy jeden metr to będzie pobicie rekordu. Mam nadzieję, że uda nam się o znacząco tak większą ilość metrów pobić ich rekord.
Czyli każda z tych 12 diecezjalnych Caritas będzie miała jakby swój wyznaczony cel?
Każdy ma swój cel, każdy dąży do jakiejś kwoty, którą jest w stanie zebrać. No, ma jakieś określone możliwości, tak? Czy no właśnie przekaz medialny, dotarcie bezpośrednio do osób, które mogłyby wesprzeć tą akcję.
Dlatego zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Natomiast jeśli pobijemy, to będziemy bić swój za rok, mam nadzieję. A jeśli nie, będziemy kolejny raz przystępować do akcji, bo cele są szczytne.
W jaki sposób można się włączyć? Czy przychodząc jutro na tor kartingowy trzeba wziąć ze sobą cały worek złotówek?
Można wziąć nawet dwa, ale chyba nie o to chodzi. Tam po prostu liczymy na to, że inauguracja pozwoli nam na nagranie kilku filmów, które będziemy mogli potem pokazywać w sieci, tak, na czym polega sama akcja i mówienie przez Gwiazdy Wieczoru, na czym to polega, pokazanie, że oni też uczestniczą aktywnie. A będzie też taki moment zabawy, gdzie będzie można z nimi przejechać się po torze w takim kartingu taksi, gdzie będzie osoba, która jakby wygrała w konkursie taką jazdę. I czy pan Dąbrowski, czy pan Marton będą uczyli, jak się jeździ właściwie po torze, jak wybierać trasę, żeby był ten przejazd najszybszy i najbezpieczniejszy.
Kto będzie pilnował tego, żeby to wszystko liczyć, dokumentować? Czy przy biciu rekordów Guinnessa musi być to ktoś, no właśnie, narzucony z góry, czy wystarczy samemu policzyć?
Musi być osoba tak oddelegowana z tych rekordów Guinnessa. Natomiast myślę, że w tym naszym wymiarze wystarczającą będzie nasza komisja, która będzie się składała z 3 osób i będziemy podawać wyniki nasze tutaj warszawskie, a potem z kolejnych diecezji i myślę, że wieczorem będziemy znali wyniki, które zostały uzyskane w całej naszej Polsce, tak, w tych diecezjach, które biorą udział.
A tu w Warszawie, na torze kartingowym na ulicy Jagiellońskiej, ile miejsca jest przeznaczone? Ile maksymalnie może się tych, w sensie takim, ile przewidujecie, że tych złotówek może być? Czy może tak być, że tego miejsca nie wystarczy jutro?
Myślę, że wystarczy, a gdyby nie wystarczyło, będziemy układać piętrowo. Jakby nie jest dla nas problemem zebranie dużej kwoty.
Obyście mieli ten problem.
Obyśmy mieli ten problem, tak jest.
W jaki sposób można się włączyć akcję, oprócz tego, że będzie się uczestniczyć w tej inauguracji?
Jeśli ktoś nie będzie przygotowany teraz na wzięcie udziału, może w każdym momencie przesłać na nasze konto Dar Serca, które jest podane i na ulotkach, które będziemy jutro rozdawać, i u nas na stronie naszej Caritas Diecezjalnej. Konto Dar Serca z dopiskiem kilometry Caritas. I te pieniądze będą potem wypłacone przed finałem, wypłacone z banku już w złotówkach, więc możemy wpłacać każdą dowolną kwotę, a w złotówkach ją wypłacimy i wolontariusze przykleją ją do tych taśm taśmy klejącej, tak? I będziemy to układać już w dzień finału.
Sporo tych wolontariuszy chyba będzie musiało brać w tym udział.
No tak, ponieważ my przystępujemy pierwszy raz do takiej akcji, no to zasięgaliśmy tak informacji u takich osób, które już brały udział w poprzednich latach. No to jest powiedzmy tydzień, 2 tygodnie w zależności od kwoty zebranej, po 5 godzin dziennie pracy wolontariuszy przy klejeniu, tak? I to nie jest jedna, dwie osoby, tylko to jest sztab ludzi, którzy to kleją. Ale to jest, każdemu sprawia przyjemność i wie, że robi to w dobrym celu. Tak, robią między sobą zawody, kto szybciej ułoży ten metr, bo to są takie metrowe odcinki, które potem ze sobą składamy. A na jeden metr wchodzą 44 złotówki, więc łatwo się liczy razy. <laughs>
<laughs> Życzymy w takim razie, żeby rekord został 29 maja pobity, a żeby jutrzejsze przygotowania do tego bicia rekordu również były owocne. Inauguracja akcji, przypomnijmy, już w sobotę 12 marca na torze kartingowym F1 w Warszawie przy ulicy Jagiellońskiej 82 o godzinie 18:30. Wstęp, rozumiem, wolny.
Jak najbardziej zapraszamy, miejsca będzie dużo. Myślę, że samo spotkanie też z rajdowcami, z panią prowadzącą, którą będzie pani Małgorzata Kurzejewska, no to myślę też dużo sympatycznych takich chwil jesteśmy w stanie razem spędzić. Zapraszam.
Barbara Walecka z Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej była dzisiaj naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w programie Minął Tydzień. Zachęcam do tego, by być z nami również w przyszły weekend i do tego, by subskrybować nasz kanał na YouTubie, kanał oczywiście Salve TV. Do zobaczenia.